Od początku starcia Natan ruszył jako pierwszy na Polaka, a on w odpowiedzi wyprowadził low kicka w lewą nogę Natana. Następnie Natan, szarżując na Polaka, dostaje soczystego lewego i prawego sierpowego w twarz. Polak, kontrolując dystans, dobrze broni się przed nieprzemyślaną presją Natana. Gdy nagle wyprowadza kopnięcie frontalne i przewraca Natana na deski, gdy ten próbował na niego nacierać. Potem Natan, powtarzając ten sam błąd, nadziewa się na ładny sierp po uniku, który ewidentnie siadł i po którym padł na deski, ale nie został liczony, ponieważ szybko wstał i kontynuował walkę. Polak znowu ładnie trafia frontem. Natan próbuje się odgryźć, jednak doświadczenie Polaka jest ewidentnie większe i po zderzeniu równoczesnym Natan, kopiąc middle kicka, zostaje skontrowany przez low kicka Polaka, tracąc równowagę i padając na deski. Przez następną część walki Polak aktywnie zaczął kopać, zaczynając od trafionego fronta i ledwie nietrafionego high kicka. Po kolejnym równoczesnym kopnięciu, tym razem obaj low kicka, Natan znowu pada na deski. Ewidentnie widać tu, że siła ciosu przeważa po stronie Polaka. Wtedy Natan zaczął pokazywać, że coś jest nie tak z jego prawą nogą. Po wznowieniu walki Polak zaczął od low kicka w nogę i lewym cepowatym sierpem w głowę, a potem w korpus, po którym Natan zachwiał się. I gdy już myślałem, że lewy Polaka trafi Natana i zakończy walkę nokautem, ten zrobił unik, odchylając się od ciosu. Polak próbował ponownie, jednak nie sięgnął Natana. Ten prawie wykorzystał szansę trafienia czysto Polaka, jednak temu też się udało odskoczyć. Polak na razie prowadził walkę, wyprowadzając i trafiając częściej niż Natan. Ogólnie walka toczyła się do jednej bramki. Polak ewidentnie polował na nokaut i był bardzo blisko tego, zasypując go kanonadą ciosów w stójce i nacierając bez przerwy uderzeniami. Natan próbował się odgrywać, jednak nic nie zapowiadało się, by Polak miał się zatrzymać. Po kolejnym z rzędu low kicku Natanowi na twarzy pojawił się grymas bólu, który oznaczał problemy z jego nogą. Natan dalej próbował walczyć, ale po którymś już rzędu low kicku był na tyle destrukcyjny, że nie pozwoliło to Natanowi stać na kontuzjowanej nodze. Sędzia Jarosz przerwał walkę, ponieważ widział, że Natan ledwo stoi na nodze i wygrana została przyznana Adrianowi Polakowi.